Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Ja wiem o tym i nieraz to lubię się powtarzać. Wiem o tym, dosyć często nagrywam shoppingi, bo nieraz znajduję jakieś fajne okazje, to kupuję. Także no, wiadomo, nie? I no, w tym odcinku pokażę Wam dwie rzeczy, a to jest figurka Pet Shopa, no wiadomo, że Pet Shopa, z G7 oczywiście, gdzie zakupiłam w Smyku w galerii. I drugą rzeczą jest kula Mini Brands, gdzie są malutkie akcesoria. I chyba może ktoś kojarzyć, może nie. No, wszystko pokażę Wam po kolei w filmiku. Więc no, najpierw Wam pokażę tą kulę, a na końcu Pet Shopa. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Więc tak, musiałam włączyć też górne światło, ponieważ miałam trochę ciemno w pokoju i no. I musi być niestety takie oświetlenie, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam takie przeszkadzało. No dobra, więc zaczynam nagrywać dalej. No, wiadomo, o co chodzi, nie? Więc najpierw zacznę od kuli. Uwaga, uwaga, więc ta kula wygląda tak. Tak, nie mieści mi się w kadr. O, tak właśnie wygląda. Jest dosyć duża, ledwo się zmieściła. Tak właśnie wygląda. To jest wersja z jedzeniem, gdzie tak właśnie wygląda. I z tej firmy też mam sklep spożywczy. Tak nie pokazywałam w żadnym shoppingu, bo wtedy mi się nie chciało, więc no. Więc no, mam tutaj właśnie taką kulę, która tak właśnie wygląda. Tutaj jest oczywiście różowa i takie mniej więcej miniaturowe jedzenie. No i cóż, zaczynam otwierać tą kulę. Dobra, to jest mniej więcej linia, gdzie się otwiera. Mam nadzieję, że jakoś to otworzę.
O, dobra, udało się. Bez problemu otworzyć. U, tutaj jest jeszcze jakieś białe kółko. Też w takim biało-różowym kolorze. To też jest folia, ale to już bez problemu otworzyłam. Teraz jest biała kula. I uwaga. A, to takie coś. Ja myślałam, że ono będzie coś takiego podobnego, jak były takie inne podobne, że na 5 ćwiartek. Wiadomo, o co chodzi, nie? Ale kula bardzo fajna. Zachowam sobie do czegoś, żeby coś przechowywać. I no i tu są różne saszetki i ulotka. Najpierw zaczniemy od ulotki, czy tam od katalogu, jak to tam woli. To jest taka wydłużona. No proszę, tak z jednej i z drugiej strony. Nawet dosyć dużo tego jest. A, i bym zapomniała powiedzieć na początku, że tą kulę kupiłam w Action gdzieś tak za 17-18 zł, tak plus minus. I no, i tutaj mamy tak, takie jedzenie, Frozen Moments, no tak na szybko pokażę. <gasps> Oby było to, oby to się wylosowało, bubble tea. Trzymajcie kciuki. I tutaj jest takie jedzenie, o, te napoje też bardzo fajnie wyglądają. A ostrość, dziękuję. I tu są jakieś złote. I tu jeszcze jakieś inne napoje też bardzo fajnie wyglądają. O, tutaj jest Subwaya. I tu są jeszcze inne jedzenia różne. Takie coś typu. I tutaj jakieś różne napisy. Z drugiej strony to tak wygląda. Tutaj od dołu do góry wam pokażę. O, tutaj są akcesoria. U, nawet pieniążki są. Many, many. Tutaj jest dogeł. Widzicie to? To jest moneta dogeła. Jezu, jakie to jest urocze. Tutaj są jeszcze inne jedzonka. Inne rzeczy. Takie jedzonka. No i to by było na tyle z tego katalogu i piszę 95 plus Iconic Mini Polek, że można tyle zebrać. No i to jest ta cała ulotka i teraz zajmiemy się tymi oto saszetkami. Dobra, więc może wylosuję tą pierwszą i zobaczymy, co się wylosuje. O, to jest papierowe, no proszę. I pierwszym jedzeniem będzie... <gasps> Wylosował mi się taki napój, który tak właśnie wygląda. Tutaj jest napis Kung Fu Tea. <laughs> Fajny napis. Więc tak właśnie wygląda. Nie wiem, czy to jest ten napój, który chciałam. Czekajcie chwilę. Nie, to nie jest jeszcze ten napój. Z tymi bąbelkami. Tak właśnie wygląda.
Przeuroczo to wygląda, naprawdę. Tak właśnie wygląda. Ma oczywiście słomkę. Tak wygląda od góry. I tak właśnie wygląda pierwsza rzecz. Dobra, więc pora na drugą, gdzie będzie oto coś we folii. Hot dog mi się wylosował. O Boziu, jaki piękny hot dog. Nie wiem, czy mam tu ściągnąć z folii, czy tego, nie mam pojęcia. Takie coś jest. I nie mogę wyciągnąć. O, udało się. To jest w takim zakręconej bułeczce. No po prostu urocza jest. Tak właśnie wygląda. Przecudowny i oryginalnie hot dog. I bo w takim papierku. I tak właśnie wygląda hot dog. Pora na trzecią rzecz, a to będzie kolejny napój, tym razem z czarnym smokiem. Tak właśnie wygląda. Chociaż niektóre napoje do pet shopów są dosyć duże. <laughs> Aż za duże. Ale to nic, to może być jako ozdoba albo jako dekoracja. Więc tak właśnie wygląda ten napój. Tak pod spodem, tak od góry i tak właśnie wygląda trzecia rzecz. Pora na przedostatnią rzecz. A, to się akurat ciężko otwiera. O, już mam. A następną rzeczą są frytki. Jezu, jakie one są przeurocze. Jakie przeurocze są te frytki. Takie pomarańczowo-żółte. Nawet też dosyć duże są. A nie jest tak źle, według mnie. Więc tak wyglądają w takim białym opakowaniu. Tak wyglądają z tyłu. Tak z przodu. I tak właśnie wygląda przedostatnia rzecz. I to już pora na ostatnią saszetkę, gdzie w środku będzie... O, już mam. I ostatnią rzeczą są nuggetsy, gdzie można zamykać i otwierać. No naprawdę to jest urocze. Tutaj są jakieś napisy różne, nie wiadomo co to jest. O, tak wyglądają.
Tak wygląda całe pudełeczko zamknięte, a otwarte wygląda tak. Tak są w środku nuggetsy i naprawdę przeuroczo to wygląda. I tak właśnie wygląda ostatnia rzecz. Okidoki, to już były wszystkie rzeczy z tej kuli. Jestem naprawdę z tych akcesorii bardzo zadowolona. No i teraz zajmiemy się pet shopem. Uwaga, uwaga, a ten pet shop wygląda właśnie tak. Tak, zakupiłam tego króliczka, który był moim marzeniem. Po prostu podoba mi się ta kolorystyka, która mi się kojarzy ze zimą i ze świętami. Więc no, wiem, że jest dopiero jeszcze wrzesień, do świąt jeszcze daleko. Już na Facebooku, na stronie związanej z sklepem Action, już widziałam, że już są świąteczne ozdoby, więc ja mam trochę takiego zimowego królika, więc no. Więc tak wygląda całe pudełko, zakupiłam oczywiście w Smyku. Tak właśnie wygląda, z tyłu są jeszcze inne figurki. Już dużo figurek, jakby to powiedzieć, z tej serii już mam. Tak właśnie wygląda. Tak, taka była cena w tym, w Smyku 29,99. Z tyłu jest oczywiście karta, żeton, katalog i tak dalej, i tak dalej. I taki bardzo ładny szaliczek. No dobra, więc zaczynam otwierać to pudełko. Ups, prawie był kod widoczny. Także przez chwilę będzie zasłonięte. Chociaż i tak tych kodów nie używam, ale na wszelki wypadek nie chcę nikomu udostępniać. Dobra, więc najpierw zajmiemy się kartą, żetonem, ulotką i tak dalej, i tak dalej. Dobra, już mam. Tutaj jest oczywiście ten żeton z kodem do gry. Tu jest oczywiście karta z króliczkiem. Bardzo ładnie wygląda na tym zdjęciu. Podoba mi się tak kolorystycznie i zimowo. Tył oczywiście tak wygląda. I tu jest ten katalog, który widzieliście już dosyć często. O, z tymi samymi figurkami co poprzednio. I teraz pora na tego króliczka z szalikiem oczywiście.
Dobra, więc tak wygląda szaliczek, który jest w paski, w ciemne i jasno-niebieskie barwy. Bardzo ładnie wygląda ten szaliczek. Jest oczywiście gumowy i może też pasować nie tylko na tego królika, ale na inne pet shopy też. Więc tak właśnie wygląda przepiękny szaliczek. A teraz Wam pokazuję króliczka, który tak właśnie wygląda, tak z katalogiem, z kartą i tak dalej, i tak dalej. Tak właśnie wygląda. Według mnie jest przepiękny, bardzo mi się podoba i też nawet kolorystycznie ślicznie wygląda. I ma tutaj na pyszczku z boku, czy tam na policzku śnieżynki, więc naprawdę fajnie w nich wygląda. Więc tak właśnie wygląda ten króliczek. Posiada dziureczkę i no i tak właśnie wygląda. A tak właśnie wygląda z szalikiem. Okidoki, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też możecie skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Wszystkie zbędne informacje będą na dole w opisie. No dobra, więc to by było na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!